O, kolejny piękny dzień, tylko gdzie ja jestem? Czemu tutaj są kraty? Zostałem zamknięty w więzieniu i to w więzieniu Brawl Stars? To jest mega dziwne, w sensie tylko jakiś psychopata by przygotował coś takiego. Więzienie Brawl Stars, jak to brzmi w ogóle, nie? Kruk! Czyli mam jednego przyjaciela i jest on prawdziwą postacią z Brawl Stars. Zobaczymy, czy potrafi latać. Ej, patrzcie, mam więcej miejsca, może uda mi się teraz przycisnąć. Dobra, chyba jednak nie. Co to jest?
O! Jestem strażnikiem bólem! I ja będę po prostu siedział i patrzył, czy przypadkiem nie wychodzisz.
Mam nadzieję, że ta broń nie jest naładowana. A!
To jest ruletka, stary.
To bardzo mocno wali! Ała, ała! No dobra, ale w takim razie chwila. Może jakoś się dogadamy, żebym stąd wyszedł. Mam dużo gemów.
O Jezu, ale mi się nudzi, ty!
No.
Zabawiaj mnie!
Ej, to może taki układzik, nie? Ja naprawdę bardzo dobrze ci potrafię zabawić, umiem tańczyć, umiem śpiewać.
No. Dawaj, tańcz, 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 no.
O, umiem tańczyć i śpiewać.
Zaśpiewaj.
Lo, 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 lo.
Nie, dobra, dobra, nie, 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 stój! Nie śpiewaj i nie tańcz, tylko mam pomysł. Zagramy w grę. Ernest, żeby wydostać się z więzienia, będzie musiał wykonać wszystkie zadania, które mu wymyśliłem.
Ej, to mi się podoba, a może puścisz mnie stąd ogólnie?
Na spacerniaku jest dziura w płocie, więc możesz wyjść po prostu.
Dobra, dobra, zgadzam się, mogę zrobić zadanie. Jakie to są zadania?
Pierwszym zadaniem Ernesta będzie zakupienie skina w Brawl Stars. Zadanie będzie zaliczone, jeśli skin mi się spodoba.
Okej, dobra. Czekajcie, wchodzimy w takim razie w Brawla. Co ty chcesz, żebym do czego kupił skina? Ile mam gemów? 350, muszę być rozważny.
Zaskocz mnie!
O, wiem, patrzcie. O, ej! Zobacz, jaki skin do Shelly kupiłem.
O, to ty jesteś. Co to ma być? Co to, stary? Wiesz, jaka ona jest beznadziejna? Przecież to nie jest w ogóle dobra postać. Ona jest z bliska, a z bliska są lepsze postacie niż Shelly.
Okej, dobra, czyli rozumiem, że nie zatwierdzasz, nie podobało ci się to.
Nie.
Może... O, patrzcie widzowie, tutaj jest teraz nowe przebranie. Dobra, kupuję to, 150 gemów, musi mu się spodobać, bo jest drogi. Patrz, co kupiłem! Filmowiec Buzz.
Co to jest?
No, wygląda jak ty.
Ej, jakie fajne ma okulary!
No.
Ty, tylko on jest nubem strasznym! On by dostał ode mnie na 4 strzały i się położył!
Ej, kupię skina do Bula, on na pewno mu się bardzo spodoba, dlatego że on po prostu widać, że jest takim narcyzem Bulem, nie? O, ej, zobacz, jakiego skina odblokowałem!
Dobra, już mnie nudzisz! O! Jaki zarobisty!
Podoba ci się?
No i stary, to jest nie dość, że fajny skin, to jeszcze do jakiej mocnej postaci.
No. Okej, czyli udało mi się wykonać zadanie?
Dobra. Pierwsze tak.
Jest! Zarąbiście!
A na drugim już ja spadam.
Widzowie, zostałem tutaj zupełnie sam i teraz mogę w końcu przejrzeć całą tą celę, zobaczyć, jakie rzeczy tutaj są właściwie i może coś jest ukryte. Patrzcie, tutaj jest niedziałający LED. Z jakiegoś powodu on nie działa, a powinien działać. Prąd, może te ściany są puste w środku i coś w nich znajdę, albo któryś z nich da się może jakoś otworzyć. Kurde, nie mam pojęcia, czy to jest możliwe. A tutaj plakaty. Ej, zawsze na ścianach są jakieś malowidła więźniów, więc zobaczmy, co tutaj zrobili poprzedni więźniowie. O!
O kurde. O nie, rozwaliłem go. Przerąbane, jak strażnik się pokapuje, muszę go jak najlepiej potem zawiesić przecież. Ej, co tutaj jest? Jest jakieś malowidło bez kitu. Łyżka plus nóż, plus pistolet, plus... To nie wiem, co to może być. Co to może być? Napiszcie w komentarzu, widzowie. Kto napisał teraz siekiera, ten zgadł, a tak w ogóle to zostawcie łapkę i subskrybujcie ten kanał, czyli kliknijcie czerwony przycisk, dlatego że wtedy nie przegapicie takich epickich odcinków, jak jest dzisiaj. A to jest kaktus. Skąd ja mam to wszystko wziąć? Czy to jest ukryte gdzieś na przykład? Jak myślicie? Tutaj nie ma zbytnio skrytek. Chyba że mogę sięgnąć przez kraty gdzieś. Tylko tutaj jest, widzowie, mega mało miejsca. Chyba to nie o to chodzi. Muszę to skleić, bo zaraz przyjdzie tutaj znowu strażnik ból, a on wygląda na wkurzonego ziomala ogólnie.
Idziemy no!
Ej no! Do mnie tak, do mnie tak!
Idziemy! Kolcik, skakuj tam do środka.
Co?
Już.
Mam więźnia?
Otwieraj! Otwieraj!
Czemu on jest taki niemiły?
Mordo, zobacz na te gnaty, zobacz, jak ja wyglądam. Jestem...
Czemu on z gnatami wchodzi do więzienia?
Dobra, chodź.
Stary, bo gnaty to są część mnie, tak?
Jak ty to zrobiłeś? Jesteś tak silny.
O!
Jestem silny.
Moja morda!
Ja tej kraty nie mogę ruszyć nawet.
Daj mi to.
Co?
Wsadzaj ją.
Co jest?
Zaraz sobie pogadacie, więźniowie, wykonywać moje polecenia. Dla ciebie pierwszy challenge, proszę.
Jaki pierwszy? Już zrobiłem pierwszy.
Drugi. Drugim zadaniem Ernesta jest wypicie obrzydliwej mikstury. Zadanie zostanie zaliczone, jeśli wypije wszystko aż do dna.
To jest, mordeczko, taki kisiel, coś w stylu kiśla.
To czemu to jest brązowe?
To jest mieszką czekolady.
<laughs> Zgadnij!
Brązowy kisiel? Czy to jest kupa Spike roztopiony? Mnie to mega brzydzi, widzowie, że muszę to jeść.
Dobra robota.
Czuję się, jakbym dostał ulta właśnie Spike'a, jak to jem.
Mordo, Spajka tu nie ma.
Dobra, ale zjemy to całe.
O, no kończysz już? Kończ, kończ.
O!
Bardzo dobra.
O!
Dobra robota.
No jeszcze troszkę zostało.
No nie czepiaj się.
Wystawiaj się.
Nie czepiaj się. Oj, oj. Spike.
No, spora ta łyżka jeszcze została. Widzę, że jesteś jeszcze głodny, co?
To jest auto Spike'a po prostu.
Chłopaki, to jest najgorsze, co jadłem.
Smakowało ci?
Zobaczcie na moją mordę.
Gratulacje, łyżkę możesz sobie zostawić.
Łyżkę mogę zostawić? O kurde, ej.
Panie stróżu!
Widzowie, strażnik wyszedł, Colt. Nie będziesz tutaj siedział, bo zobacz na to.
No. Co ty tu znalazłeś, stary?
To są rysunki poprzednich więźniów.
Łyżka, nóż, spluwa, siekiera, kaktus.
I kaktus. Mam jedną teorię.
No.
Łyżką zawsze się ucieka z więzienia, nie? Więc patrz na to.
No.
Zobaczcie, widzowie, to naprawdę działa, to nie jest fake.
Dawaj, dawaj, tędy, tędy.
Normalnie jakby faktycznie teraz miał dużo czasu, to zrobił tą dziurę, ale...
Ej, dobra, dobra, stary, ból wchodzi, ból wchodzi.
O, dobra, słuchaj, dostałeś prezent.
Od kogo?
Rosie powiedziała, że swoje miseczki wysyła.
A, Rosa.
O, uwielbiam Rosę, no.
Stary, ja bym z nią nie trzymał.
Nie wiem, o co chodzi, ale to jest ostatni prezent, który dostajesz w tym więzieniu.
Czemu?
Ej, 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 ej!
Rozumiemy się, ty, prawie, prawie uciekłeś.
O, zostaw go!
Pod ścianę.
Czemu do nas dwóch celujesz i mnie przed nim bronisz, ale i tak do mnie celujesz?
Dobra, już jest okej, jest okej.
Dobra, dajcie mi to rozkroić.
Dobra, spadam na razie, mam więcej rzeczy do roboty, nara.
O, ej stary, mordo, gramy we Fruit Ninja? Dobra, wrzuć mi to stamtąd.
Dobra.
Dobra.
3, 4.
Pięknie!
O!
Mamy teraz nóż, który był drugi na ścianie.
Patrzcie, widzowie. To lekko działa, nie? Ale nie za mocno nadal. Jest jakaś stara kratka więzienna. O kurde.
O!
Myślałem, że nóż będzie mocniejszy, ale to jest jednak ściana. Ciężko rozwalić całą ścianę nożem. O, stary, patrz.
No mordo, powiem ci, czarno to widzę. Na razie nie ma żadnego progresu, poza tym, że pociachałeś całą ścianę.
No.
Trzeba mieć na to jakiś plan, stary. Łyżka, nóż, co było następne?
Nie wiem, stary, trzeba sprawdzić. Pistolet! Ej, czekaj, ty jesteś kotem.
Ja mam dwa granty, ale są puste, stary, to myślę...
Pokaż. Pokaż to.
Stary, rozwalisz mi spluwę!
Patrz!
O, to ja też! Idzie, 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 daj spluwę, daj spluwę, daj spluwę.
Prawisz, no.
Przyniosłeś dla nas jedzenie? To jest baranina.
Co to jest?
O, moje jedzonko, co? Przyszedłem sobie na was popatrzeć.
To jest trochę niezręczne, nie?
A nie możemy więcej?
My tutaj zaczęliśmy dopiero się dogadywać z Kolcikiem, nie?
Czemu niezręczne? No i co?
A ty już tutaj przychodzisz i patrzysz, jak mamy nawiązywać intymną relację, jeżeli ty cały czas nas obserwujesz?
Przecież na tym to polega.
Czemu pijesz Red Bull?
Red Bull i patrz, co jest, stary. To jest próbka, tak.
Czy to jest stek?
Tylko się napijecie tego i dostaniecie karę.
Ja. Co ty robisz?
O! Co to było? Co jest?
Ej, czemu to jest alarm?
Alarm!
Co się dzieje?
Dobra, nie ruszać się!
Więzienie się pali!
Nie ruszać się!
Więzienie się pali!
Cisza, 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 cisza!
Stary, co to było?
Nie mam pojęcia, alarm. Ej.
Możemy zjeść jedzenie teraz jego.
Mordo, czekaj, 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 czekaj.
Dupi sobie, siekiera.
Siekiera. Dobra, może go nie będzie. Zobaczmy, co to potrafi, nie? O!
Stary, po siekierze został nam tylko jakiś kaktus głupi, także musimy teraz wejść z siekierą. Ale głośno, stary, on nas na pewno zaraz usłyszy.
Ej, patrzcie, tutaj jest belka, o nie! Tyle czasu zmarnowałem!
Nie przejdziemy tędy. Dawaj, z drugiej strony teraz, o!
Stary.
Dobrze, dobrze.
O! To wszystko wypada! Nie, jest druga warstwa ściany!
To jest jakaś klimatyzacja, stary.
Serio?
Stary, trzymaj nóż, może teraz nożem.
O, daj nóż, daj nóż!
Nożem spróbuj pociąć.
Patrz na to, patrz na to. Au, Au.
Ej, Ernest, Ernest!
Gdzie jest moja broń, cholera?
Wrócił, wrócił. Ale stary, mamy przekicha.
A z kim on wrócił?
Ty, zgubiłem swoją broń! Gdzie jest broń?
Ta spluwa?
Jaka broń?
Spluwa duża?
Ej, goście go już tutaj!
Tu jej nie ma! Tu jej nie ma!
Dobra, sam muszę tu załatwić. Zaraz wracam, macie nowego więźnia!
Co on robi? On wkręca, nikogo nie prowadzi.
Patrz, nikogo nie ma.
Co?
To o co chodzi? Kogo ty masz?
Nie wiecie? No ja pierdzielę, najniebezpieczniejszy więzień!
Ej, ej, patrz!
Kto niby?
Belki się same ruszyły.
Co?
Pierdzielę!
Ej, ała!
Ej, oj, oj, oj!
Ała! Co jest? Oj!
Ale mnie walnął ktoś w brzuch.
Co jest? Czemu dostałem w łeb?
Au!
Ała!
Au, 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 au!
Ej, ej, Ernest! Kto to jest?
Ej, kto to jest?
Zobacz!
Leon!
Leon!
Ma Malizaka!
Nice! Zobacz, co jest za tobą.
Patrz, Leon, my zaraz stąd uciekamy. On nie zauważył, bo się jest skupiony i jest grubasem.
Chłopaki, to kopcie dalej, dawajcie.
Ja prawie skończyłem.
Dawaj, mordo!
Dobra, jego już cały czas nie ma, jest git.
Ej, co tutaj jest?
To jest mapa, jak wyjść z więzienia. Zobacz, jest taka łyżka, nóż, pistolet, siekiera. Wszystko mieliśmy po kolei, ale teraz jest kaktus.
Zobaczmy, ej.
Ej, ale o co chodzi z kaktusem? My nie mamy.
Ja mam coś, przyniosłem, mam tutaj kaktusa.
Co?
To jest moja tajemna broń, to jest moja tajemna broń.
Nie wierzę, pokaż.
Zobaczcie na to, tu jest Spike.
Co jest?
Co ty gadasz?
Co jest?
Zobaczcie na to.
Spike,
Czemu ty go masz?
Mamy.
Ale do czego on jest
To
Jak on nam
potrzebny?
jest moja tajemna
Nie
pomoże?
broń.
rozwalimy nim przecież tego.
Może możemy pokonać tego bóla tym kaktusem.
Ej, on tu idzie, czekaj, zasłaniajmy to. Tutaj nic się nie dzieje.
Tu się nic nie dzieje, tak?
Co to jest? Co to jest to wszystko?
Śmieci, trochę śmieci.
To tutaj ten.
Co tu się dzieje?
Deszcz padał i nam przywiało tutaj tym.
Ej, co ty? Pod ścianę już! Pod ścianę, jeden, drugi, trzeci!
Ty, ale nie, zostaw go, zostaw go, zostaw go, zostaw go.
Już!
Uciekaj, uciekaj, Colt!
Pod ścianę!
Jak teraz już uciekać?
Co to ma być? Co to ma być? Plany na ucieczkę?
Nie, to już tu było!
Teraz, teraz, teraz!
Było teraz! Ej, jest!
Ej, jaki Spike jest mocny!
Uciekajcie, uciekajcie!
Dobra, uciekamy.
Bierz go, bierz go stąd, spierdzielamy, stary!
No.
Czekaj, a ty zobacz, udało mu się!
Wszedłem!
O kurde.
Dobra. Dobra, wiesz co, ja stąd znikam, nie mogą mnie znaleźć.
Ej! Nice, chyba wyszedł. To teraz zostałem w takim razie tylko ja, widzowie, więc uciekam stąd. Zostawcie łapkę i subskrybujcie ten kanał. Mam nadzieję, że ten odcinek z więzienia Brawl Stars wam się podobał. Widzimy się w kolejnym odcinku. To na tyle. Na razie.